Siemano mordy, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Robocrafta. Ogólnie przed chwilą to zrobiłem takiego faila, to jeszcze wam powiem. Bo patrzcie, tutaj mamy wszystkie działka na dole zamontowane, no i tutaj mam takiego drugiego robota, który wygląda identycznie, dosłownie identycznie, tylko że brakuje tutaj działek. No i właśnie nim zagrałem, no i muszę nagrać odcinek jeszcze raz, no bo tamtym się nie dało nic zrobić. Fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście tak na wstępie. Oraz jeżeli jesteście nowi i chcecie więcej Robocrafta, to możecie zostawić suba, w sensie, że Robocraft i tak będzie wlatywał, ale wtedy będziecie wiedzieli, kiedy wpadają odcinki z Robocrafta, więc właśnie wtedy możecie zostawić suba. I ogólnie ogarnąłem, że jeżeli nagrywam te odcinki, to ja bardzo często, nawet w prawdziwym życiu, nie tylko nagrywając, mówię na wdechu, nie, tak, dokładnie tak, na wdechu. Przez co nie słychać wyraźnie mnie, ale jak ja to oglądam, to wiem, co wtedy chciałem powiedzieć i postaram się po prostu tego nie robić. No i w sumie to tyle <laughs> z takich nowości. Nie wiem, czy dźwięk jest ok, zawsze mam wrażenie, że jest coś nie tak, w sensie, że nie wiem, mój dźwięk, głos jest jakiś dziwny, czy coś takiego. No ale nie wiem, mam nadzieję, że wszystko jest ok, że muzyka też jest wystarczająco głośna, że rozdzielczość też jest w miarę git. Długo szukałem dosyć tej gier, ale nie chcę teraz montować tego odcinka, dlatego że zaraz zabieram się za budowanie domku w Minecrafcie, w którym chcę robić jakieś tam przyspieszenia i cięcie i w ogóle nie chcę robić tego wszystkiego poza odcinkiem, tylko tak jakby podzielić w jednym odcinku, wrzucić różne etapy, jak budowałem to i tam na przyspieszeniach to robić i w ogóle. I muszę to wszystko nagrać na jednej tak jakby ścieżce albo na dwóch, no ale ogólnie muszę mieć to wszystko nagrane, no i później muszę to wszystko wycinać, a ten odcinek muszę dodać jutro, więc fajnie było, jakbym zrobił to dzisiaj. No i właśnie dlatego będę musiał się troszeczkę śpieszyć, żeby to ogarnąć. W sumie to straciłem troszeczkę czasu samym tym, <laughs> że muszę nagrywać drugi odcinek, to ale stwierdziłem, że jak w tamtym praktycznie nic nie zrobiłem, jeszcze dostaliśmy taki wpierdziel, że no, trzeba było nas zbierać z tej mapy, to po prostu nie ma sensu tego dodawać wam. Wydaje mi się, że teraz gramy troszeczkę inny tryb, bo przed chwilą grałem 15 na 15, wróć, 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 teraz gramy 15 na 15 chyba, albo 10 na 10, a przed chwilą grałem po prostu deathmatcha do 15, więc może być troszeczkę inaczej. Postaram się, żeby ten odcinek trwał to 10 minut, w sumie to samo ładowanie zajęło dwie. Tak patrzę na ich drużynę i mają ziomka z fioletowymi działkami, nawet dwóch takich. Wow, może być ciężko. Tak <laughs> porównując te dwie drużyny. Dziwna sprawa strasznie, że my nie mamy żadnego. Wolałbym być po tej drugiej stronie, tym bardziej, że mamy jeszcze jednego diamenta. My mamy niby jakiś gold, ale oni też mają jednego golda, my mamy dwa z tego co widzę. Dwa goldy, dwa. Nie wiem, czy dwa, czy jeden jest lepsze, ale mają na przykład platynę jedynkę i tutaj diament jedynkę. Wydaje mi się, że to będzie przegrana i to taka ostra. Chociaż czekajcie, my mamy dwa premade, oni tylko jeden. No nie wiem, zobaczymy, może być ciekawie. Przez to, że jest tyle graczy, to ta gra się o wiele dłużej ładuje niż zazwyczaj.
Nie wiedziałem, że da się przejąć. Aha, dobra, to jest taka baza, że ta na końcu myślałem, że jakieś punkty się tu przejmuje, no i nie przypominałem sobie, że takie coś istnieje. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że teraz wybrałem tego robota, który ma wszystkie działka, a nie tylko te dwa, no bo to tak wolno strzelało, że nie dało się tym nic zrobić. A teraz to po prostu sobie wylecimy, postrzelamy i się schowamy. Oczywiście z tego co pamiętam, to na tym trybie nie ma regeneracji, czyli jeżeli dostaniemy jakieś obrażenia, to będziemy musieli polecieć do jakiegoś medyka. Więc fajnie właśnie powinniśmy sobie okminić, czy mamy jakiegoś medyka. Ej, nie gadajcie, że nie mamy żadnego medyka. Nie, dobra, jest jeden medyk. I ich tylko jeden medyk? Wow. A oni? Oni mają na pewno jednego i... Czekajcie, polećmy sobie od góry, od nowa. 1, 2... Takie dobro troszeczkę bez sensu, no bo popatrzcie, jakie oni mają rangi, jeszcze dwóch medyków, mamy tylko jednego. A nie, czekajcie, chyba źle popatrzyłem. Nie no, mamy jednego. No, jesteśmy troszeczkę bez szans. Ale może nam się uda. Minęły z 3 minuty odcinka, a ta gra się dalej ładuje. Powinienem to właśnie wycinać, więc w nowych odcinkach już będzie wszystko wycięte. Tylko dzisiaj, tak jak mówiłem, się śpieszę, więc nie chciałem tego wycinać. Tutaj ten jeden ziomeczek się ładuje, który gra Teslą. Nie dosyć, że gra Teslą, taką mega trollową bronią, która nic nie wnosi do tej gry, oprócz tego, że po prostu wlatuje w kogoś i go niszczy. No i taka, nie wiem, trollowa jest jak dla mnie, bo wszystkimi brońmi się po prostu strzela w kogoś czy coś, a ty po prostu wlatujesz i niszczysz. Ja już rozumiem tego ziomka, który gra leczeniem, snajperkami i Teslą. W ogóle snajperki Tesla to jest takie połączenie, że <laughs> snajperki strzelają z daleka, też tam trzeba podjechać. No to bez sensu ktoś wymyślił. No ale dobra, to jest jego robot, mniejsza. No ale już bardziej szanuję takiego ziomeczka, który ma też leczenie i będzie chociaż leczył. A nie. Wow, ziomuś ma czerwony nick, ciekawe co to oznacza. Predator. Tego jestem ciekaw. Fajnie by było, chciałbym zrobić jakiś ładny kadr do miniaturki. <laughs> Więc, nie wiem, może poobracam sobie tym robotem jakoś czy coś. Wow, wleciałem w ścianę. Wiem, że kiedyś dodałem właśnie z tego, jak grałem tym robotem, to zrobiłem jakąś ładną miniaturkę, no i właśnie ostatnio patrzyłem, że już pół tysiąca wyświetleń jest, a to chyba dodałem w tamtym roku, nie pamiętam kiedy dokładnie, w jaki dzień, ale... Dobra, no i tak jak myślałem, dostajemy mega wpierdziel, już straciliśmy dwóch graczy, trzech na właściwie. No ja nie wiem, jak powinniśmy teraz walczyć. O, strzelają do mnie, widzę. Jeżeli my mamy tylko jednego medyka, a oni dwóch. Obiłem tego ziomeczka tak prawie za połowę HP-ków, więc może teraz nasza drużyna go dobije. Wow, nawet ja go zabiłem. Zaczęli przejmować bazę, ale nie wiem czy... Dobra, my ich to raczej nie. Już widzę, że tak średnio my ich, tylko oni naszą. Nie wiem, czy powinienem lecieć na tą bazę, czy oni się wycofają. Widzicie, że ktoś gra w CS, ale nie wiem, jak tego usunąć. Po prostu się wyświetla. O lol, wygramy to strasznie dziwnie.
Spróbujmy sobie polecieć w dół. O, tutaj widzę, że nie tylko ja go gonię. Przez to, że <laughs> zniszczyli mi jeden silnik, to ten robot tak średnio skręca na boki, ale trudno. Dobra, zostało ich 3 na 3, tak właściwie nas trzech. To nie jest medyk, co nie? No nie, może być ciężko. Dobra, mnie już tak jakby zniszczyli. Ja tutaj w tej walce nie biorę udziału. Jedyne, co mogę zrobić, to sobie tak opolatać. No mamy niby dwa działka. Wystarczająco skrzydeł, żeby się przemieszczać po tej mapie. To może po prostu powinienem polecieć na maksa do góry i spróbować w nich strzelać. Nie mam pojęcia, czy to cokolwiek da. Ale spróbujmy to zrobić. <laughs> Niczym nie trafiłem. O dobra, zostałem zniszczony przez jakiegoś snajpera. Zabiłem dwóch przeciwników i zostało 2 na 3. Popatrzmy sobie, jak oni walczą czy coś. Ten to też widzę dostał tak dosyć nieźle, że już się do niczego nie nadaje. Ten też dostał tak, że już się do niczego nie nadaje. Myślałem, że uda nam się to w sumie wygrać tak właściwie. Ta runda trwa 2 minuty 30 sekund, naprawdę dosyć krótko. Zagramy sobie jeszcze jedną, żeby nie było, że większość filmiku to ładowanie, bo tak mi się wydaje, że ten odcinek trwa no bardzo krótko. No ale na pewno z 5 minut spędziłem w tym ładowaniu lobby. Więc troszeczkę słabo. Mam nadzieję, że teraz ten ekran się dosyć szybko załaduje, bo poprzednio, jak próbowałem wejść właśnie teraz, Connecting to Server, miałem chyba z minutę, aż stwierdziłem, że po prostu przestanę nagrywać i sobie pójdę. Już widziałem ten ekran, więc jeżeli teraz znowu będzie się tak długo łączyło z tym serwerem, to nie wiem, zniszczę tę grę, przestanę w nią grać i w ogóle umrze. Nie no, niemożliwe, że to będzie się długo ładować, no bo już się ten ekran wyświetlił. I wtedy wyjdzie, że ta gra się dłużej ładuje niż samo granie. W sensie, że więcej musimy spędzić w ekranie ładowania serwera niż w samej grze. No ale chyba znowu tak będzie. Poprzednio w ogóle jak tak sobie siedziałem i czekałem, aż to Connecting to Server się zrobi, to skończyło się tak, że zacząłem gadać jakieś głupoty. Później uznałem, że już nie mam pomysłu, co dalej gadać. I oczywiście skończyłem nagrywanie, no i co? Się załadowało. Teraz też pewnie tak będzie. Dziwnie, strasznie jest to zrobione, że to Connecting to Server jest takie długie. Tym bardziej, że ja mam dosyć dobre połączenie, no i pingu mam, może pingu mam zawsze dużo, ale zawsze jeżeli chodzi o jakieś łączenie się czy coś z serwerem, to zawsze było normalne. Więc nie wiem dlaczego. Więc chciałem dla was nagrać tę następną rundę, ale chyba nie ma sensu, żebyśmy później jeszcze czekali, jak się to wszystko załaduje, więc dzięki za oglądanie, to by było na tyle. Widzimy się jutro w odcinku z Minecrafta, w którym będziemy budowali nasz nowy domek, no i siema.